Już idziemy na kolejną miejscówkę. Tym razem idziemy połowić na spinning sumiki karłowate. Zestaw ten sam, kolega ten sam. I widzimy się na miejscu. Już jesteśmy blisko. Już prawie jesteśmy. To jest miejscówka tam obok wodospadu. No to co, idziemy. Jesteśmy na miejscówce. Teraz czekać tylko na pierwszą rybę.
Nie nagrywaj, to jest.
Raz. Więc rzucamy. Zmiana przynęty z Shadtiza na takiego twisterka. Na przynęty z takiego twisterka na takiego twisterka. Zmiana troszeczkę miejscówki. Idziemy na drugą stronę tej rzeczki. Mini rzeczki. Gdzie to się przechodziło? Wchodzimy. Nadal pomarańczowy twister. U. Czarny van. Przechodzimy tu krótko. Wędka nadal ta sama. Tutaj znowu nawet z góry. Tutaj tylko część. Dobra, schodzę. O kurwa, idziemy. Dobra, muszę kończyć na chwilę. Niestety nic nie ma, idziemy dalej. No i idziemy. Wracamy na miejscówkę. To chyba tu było. Tak, bo już widzę tamten zakręt. Teraz niewyraźnie będzie, e, bo patrzę na zewnątrz, a nie na telefon. Siema kolego. Zmieniamy przynętę z tego pomarańczowego na takiego.